wystąpić jak ja. Stresik lekki jest, jak to zawsze. Ach, co tam?
Chilluj się, chłopie.
Na razie jest 3 lubię to. Już chyba wcześniej o tym mówiliśmy. Jedna osoba mówi o tym, to chyba ja, bo mnie prosił kolega. <laughs>
Jaki skromny.
Co tu poza tym?
Kolega mnie prosił, jaki skromny. No mów dalej, mów dalej.
<laughs> Przyjaciel, dobra. Komentarze możecie wysyłać do kanału, do filmików. Najlepiej jakieś miłe, przyjazne, ciepłe. Dla ucha.
<laughs> Dla oczu.
No tak. Chyba seriami będziesz nagrywał, tak? To załóżmy jedna seria będzie miała... Ile ty tam sobie życzysz odcinków? 30?
A ja to nie wiem.
No jak codziennie będziesz rzucał filmiki, to nie wiem, z 40. Seria będzie miała.
To zależy jeszcze.
Od chęci nagrywania.
To zależy w ogóle od was tak naprawdę. Jeżeli ja mam nagrywać, a wy po prostu za przeproszenie będziecie mieli to w dupie, no to sorry very, no ale ja dla siebie nagrywał nie będę, tak? Ja chcę po prostu, żeby było miło i ciekawie i w ogóle tak fajnie. A nie żeby było takie wiecie. No.
Możecie także wysyłać escape'y, aby on sam przechodził je.
O, właśnie.
<laughs> Troszkę małe utrudnienie dla ciebie. <laughs>
Jak macie jakieś fajne escape'y, to czemu nie? Wyślijcie na PW. Ja chętnie przejdę.
Te, które będą fajne, na pewno umieszczą się, zostaną umieszczone na kanale Adriano. Tak.
Tak. Ja tak trochę tutaj się peniam chodzić.
Idź, idź, jak coś, to cię znowu zabiję.
O, proszę bardzo. Brains.
Tak, no, ten odcinek jest trochę nudny, jak to chodzenie po jaskiniach.
Czekaj, ja tu w ogóle...
Szkoda właśnie, że go nagrywamy, bo to też szkoda i was. Ale myślę, że wam się spodoba.
O.
Seria jest nagrywana tylko i wyłącznie na wasze potrzeby, abyście także wykorzystywali pomysły, które zostaną tu wybudowane, nawet i przedstawione, jak je wykonać. Niektóre proste budowle typu zrobienie schodka <laughs> albo wstawienie schodów zostaną przewijane, albo będzie cięcie po prostu, bo szkoda czasu. Chyba że lubicie, jak ktoś kładzie schodki. No to możecie pisać w komentarzach, jak wolicie. Chociaż jeszcze żadnego takiego zajścia nie było.
I tutaj tak... No, tak, tutaj tak ode mnie, czy Będzie wam pasowało takie coś, tak jak robią to niektórzy, prawie
Robi.
teoretycznie to wszyscy tak robią. Jak ty mówiłeś, timelapsy?
No, coś takiego, nie pamiętam już.
Lawa. Po prostu jak coś będę budował, na przykład jakieś dachy, czy coś takiego, to nie będę tego w normalnym tempie puszczał, tylko będę to przyspieszał i w dodatku dam jakąś sympatyczną muzyczkę.
Bądź będziesz mówił.
Bądź też będę mówił, ale to zależy tylko od was. Napiszcie w komentarzach, bo czytam komentarze cały czas. Czy wam będzie takie coś pasowało? No.
Co tu poza tym gadać? Jeżeli oto ten osobnik Adriano ominął jakiś surowiec, to możecie też pisać. To nie jest nic dziwnego.
No.
No, no.
No teraz to tak w tej Minecraft 1.8.1, tak? A w porównaniu do tych wersji alfa, no to sorry very.
To się zmieniło. Tak, będą konkursy. Najprawdopodobniej pierwszy będzie przy ilości 100 widzów.
Tak. Jeżeli uzbieramy w dość szybkim czasie 100 widzów, 100 subskrypcji, to być może zrobimy konkurs, a wygrany dostanie coś, coś dostanie, coś dostanie.
Gifta. Coś, <laughs> coś. No bo na gifta to za wcześnie troszkę.
Coś.
Tak, gift code będzie przy 1000 widzów, załóżmy. A przy 100 może być, załóżmy, nie wiem, wystąpienie na multiplayer. Chociaż to też będzie normalnie co tydzień najlepszy projekt.
Mhm. Troszkę ciemno.
Albo tam, jak wolicie. Wszystko zależy od was i od waszej oglądalności tego oto tej serii. Jak ona się nazywa? Chwilka. Życie w kwadratowej dolinie. Tak, oto jest ta seria. Zapraszamy do odwiedzania strony, która też będzie w opisie, albo wystarczy, że klikniecie na The Adriano Official.
Ten. The Adriano Official.
Nie umiem troszkę angielskiego, tylko mam niemiecki.
No to
<laughs> Więc przepraszam, że tak czytam.
powiedz po niemiecku oficjalny profil Adriano.
Tak. Tak, uważaj, bo ja umiem.
<laughs> No to co się chwalić niemieckim? <laughs>
<laughs> Umiem troszeczkę, umiem się przedstawić.
To się przedstaw nam.
O Boże, Ich bin Karol, jo, dobra. <laughs>
Słyszałem.
Koniec.
Słyszałem.
Co jest?
Słyszałem.
Nie, dobrze. On mi zabronił tak mówić, więc nie będę go straszył.
<laughs> No to był prawdziwy kliper.
Mógłby to być prawdziwy kliper.
Ale on chyba o lawę się zahaczył. O kuźwa.
Może.
To ja już wiem.
Tak.
Enderman.
Ale fajnie, jaki słodki. Ach, fajnie się ogląda na live'ie, jak on gra.
Dobra. Dobra.
I wszystkie...
Cicho.
<laughs> Żelazo tam zostawiłeś. Idź tam.
O kurwa mać.
No on cię przecież się teleportowuje, Maniek. I perełki dostałeś Endermana chyba.
O.
Zobacz.
No dostałem.
Ej, ty wciągaj trochę chlebka.
Ja pierdzielę, ale mnie wystraszył.
O mój Boże. Oh. <laughs> Nie wiem.
Om, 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 nom, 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 nom.
Dobra. O wszystkich tych informacjach, nie wiem, typu o update'ach zbliżających się, możecie też pisać w komentarzach. Co tam poza tym. No, nie ma nic dodać, nic ująć. Komentarze zawsze są czytane. Jak nie on czyta, to ja czytam. <laughs> Bo nie mam co robić.
I mnie zawsze informuje.
Tak.
Co chwila sprawdza, czy są nowe <laughs> wyświetlenia, czy są nowe. Kuźwa, widzowie.
Tak.
I tutaj oczywiście, jak mówiłem na początku odcinka, nigdy nie kop pod sobą.
No jak na razie. Tak.
Tak.
I tak się stało, że oto ta osoba zrobiła tego faila.
Właśnie wpadłem. Tak, i tam drugiego widzę Endermana. I...
No to zaraz za tobą będzie.
Nie, bo bym musiał trzymać na niego celownikiem
<laughs> A żeś tak robił.
do... Tak, do pół sekundy.
No sprawdź tam stoper, bo mi się coś zdaje, że już powinniśmy chyba kończyć.
Tak. Jak odpaliłem nagrywanie ponownie, zapomniałem włączyć stopera. No to... O.
I w kolejnym odcinku zobaczycie, co tu się będzie dalej działo. <laughs>
Tak.
Może zrobimy dzięki waszym pomysłom wieżę z lawy.
Słyszę pająki. Nie!
Albo różnego rodzaju rzeczy z lawy.
Tak.
Jest tu bardzo duże jezioro.
Który to jest poziom? To jest poziom 12, także tutaj...
Może być diament.
Tak, także mamy redstone'a i tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Także komentujcie, subskrybujcie, klikajcie kciuki w górę i oczywiście lubię to na Facebooku.
Tak. Dziękujemy za obejrzenie. Pa, pa!
Do jutra. I jak to mówił Junior, bye bye my friends, goodbye my friends.